Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie w BackPack Battles. Kolejny odcineczek, kolejna rozgrywka, tym razem polecimy sobie Rangerem i mam w planie zagrać... O, już, już jest fajny itemek, już mi się podoba. Mam w planie zagrać sobie yy, pod tą giga dużą broń, nie wiem, czy kojarzycie. W ogóle yy, dodali, dodali podgląd na itemy, co jest świetne. Możecie sobie każde itemy sprawdzić. Zagramy sobie pod Large Greatsword. <laughs> No nie wiem, no wydaje mi się, że to jest turbo potężne, yy, potężne, potężna broń. I co? I, i ona gra pod Empower, dostaje buffy, więc będziemy chcieli zagrać też pod yy, gubertów karotowych. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Wiadomo, że może wyjść tak naprawdę różnie, aczkolwiek no bądźmy dobrej myśli. I co? No i tyle. Lecimy sobie. W razie coś takiego zagramy, zobaczymy. Raczej tutaj będzie w dupkę gierka, w sensie ta runda, bo nie mamy jakiegoś silnego openingu. O, jeden H P. Of course. To jeden H P. Tak, zagrać też. Pod jakikolwiek zwiększenie jest boostowanie damage'u, żeby było. Dalej. On ma dwa miecze, ale ma za to też dużo tych wellstone'ów, więc chociaż. Dobra, no brakła dzida lepsza niż dwa miecze z trzema wellstone'ami. Chodziło. Jest gubercik, więc już jest dobrze. Gubercika na pewno będziemy chcieli zagrać. Aha, tylko nie mam golda. No i tu jest problem. Troszeczkę się przedwcześnie tutaj cieszyłem. No nic, to sobie go zarezerwujemy. Poszukamy, o właśnie tego. To jest nam giga potrzebne w tym momencie. Ze względu na to, że, yy, że będziemy chcieli zagrać właśnie pod te karoty. To też jest fajne za trójkę. Dobra, no to tyle. No za trójkę, kurczę, takie coś na, na, na early game'ie bardzo przyjemne jest. Tutaj raczej winek. No to, nie wiem, ja ogólnie nie przepadam za łopatą, nie wiem, co wy sądzicie o tym. Wydaje mi się, że łopata nie jest jakoś bardzo silna. Wydaje mi się, że nawet nie jest okej, ta łopata, szczerze mówiąc. Człowiek, no nie wiem, no to musicie dać znać. Ja sobie dam tak do przodu troszeczkę. Się zastanawiam, jak to tutaj rozłożyć, bo jak dam tak, wolał chyba zrobić coś takiego. Teraz tak. Chcę ten miecz dać tutaj też. Nie, to ja chcę tak chyba. Sekundę, bo ja mam tu wizję artystyczną. Mieczyk tak, tak. To wtedy. Mamy miejsce.
O, przesuń się. Tak. Tu mieczyk. Tylko że znowu tu braknie. A nie braknie. Tak. To w to. Dać jakiegoś Berta. O, coś takiego zagrać, to sobie kupić i tyle chyba. Możemy wziąć jeszcze to. Wydaje mi się, że na ten moment tyle. Mamy oczywiście drugiej y, karotki. Pod, pod zwiększenie y, tych. Pod Empower. Żeby zrobić guberty te marchewkowe, żeby nas, nam ten Giant Sword siedział niesamowicie. Tak to trzeba zagrać. Okej. Kolejna niby. Chyba mogę zagrać tylko po to, żeby było. Tak. I coś takiego. No i teraz co? No szukamy tego giga dużego miecza i tyle, no. Sobie mogę zagrać. To jest za dwójkę, to chyba nawet wezmę. Ale to w następnej turze. I lecimy dalej na spokojnie. Nie ma co też przedłużać jakby odcinków, bo wydaje mi się, że to nie jest jakieś turbo ważne. Tutaj jeszcze chyba powinniśmy wygrywać, bo oni nie są jakoś mocni. On w ogóle jest jakiś słaby, wydaje mi się. Prawda? No nie, no nie, no mamy healing mocny. Nie widzę tutaj jeszcze sytuacji. Dokładnie. Okej. No i elegancko. Dobra, on nam się tam fajnie ulepszył. Jest druga marchewa. Będziemy mieć połączenie, więc zajebiście. Możemy zrobić tak na razie. To też dorzucić. Zastanawiam się, czy to? Chyba nie. Też, nie wiem, no trzeba, trzeba czekać. <laughs> Mogę jeszcze zrobić tak. Tutaj jakoś tak na razie, tak żeby było. I, i tyle, no zobaczymy. To się nam połączy, tylko wtedy będzie nam troszkę brakowało yy, brakowało nam heala. Bo ten Gubert healuje o jedenaście, a, ten, a banana healuje o tylko cztery. Gubercik jest giga dobry. No zobaczymy, czy my tu w ogóle wygramy. Nie wygląda to na winka. O, no właśnie. Niestety. O! Witam. Witam szefa. Witam zawodnika. Witam gracza. Teraz tak, co my tu chcemy? Nie wiem, czy to jest nam... To jest za, za czwórkę do sprzedania, więc...
Ta regeneracja chyba nie jest jakaś świetna. Czy ten plus jeden damage po prostu sprzedać? Wjeżdża giga mieczor. Tylko ja go chyba nie chcę dawać tutaj. W sensie wolę dać, bo ona jest co cztery sekundy, a ten bije co pięć. No to wolę chyba tak zagrać. Czekajcie, teraz mogę zrobić coś takiego jak M Power. Mogę? Nie mogę. Naprawdę jeszcze tego nie zrobili? Okej. Jeszcze będziemy musieli przetestować też Burning Torcha, bo to też jest ciekawa rzecz. No ale przede wszystkim y, czego szukamy, to szukamy, yy, wam mówię, Wooden Sworda można sprzedać. On tutaj nam w tym momencie to nie daje zupełnie nic. A aczkolwiek, wracając, mm, o czym mówię? A, bo my, my chcemy zagrać jeszcze, yy, to, to kupimy właśnie po to, żeby zdobywać jajka, żeby mieć te smoki, bo te smoki będą dawały empower, więc on będzie zadawał huge damage. Huge fucking damage. Zobaczymy. Ale wydaje mi się, że turbo O P będzie. Dobra, testujemy. Ładuje się. Proca. Boom za pięćdziesiąt jeden. I on się dalej ładuje. Tylko że on już nie hitnie. Ale my hitniemy, więc jest dobrze. Hmm, teraz pytanie, co my chcemy. Chyba to chcemy. To, to na pewno będziemy chcieli. Weapons. Musimy zrobić coś takiego. Dobra, ale już widzę, to musimy troszeczkę poprzestawiać. Poza trójkę też sobie weźmiemy, ale sekundę. Ja na pewno potrzebuję zrobić coś takiego. Coś takiego i w ogóle tak muszę zrobić. Więc możemy, możemy to wszystko powyrzucać. Tutaj załóżmy tak. Tego karotkę sobie dać tutaj, bo on został boostowany. Buffowany elegancko. To może być na przykład tutaj. I tą dzidę musimy dać też tu. Ze względu na to, żeby naliczała nam się critical hit. To nam będzie huge potrzebne. W tym momencie mamy tak. O, no, do, no i teraz jest pięknie. Coś takiego. To jest, to jest idealnie. Tylko jeszcze my potrzebujemy możliwość, z tym, yy, mieć możliwość jaką?
Mm, żeby ten gubert się aktywował. Częściej. My tak. Tak. Od razu lepsze też. Blueberry niby. To takie blueberry niby. To jest tak, żeby było, szczerze mówiąc. Ale no już kupmy. Mamy, no to kupmy, czemu nie? No dobra, no i co? Mm, no i tyle chyba. I waitingujemy. Sprawdźmy. Dobra, no hitnął za dużo. Tylko, że... Aj, no nie mamy... No, hitujesz? Kurde, musimy... Okej, już wiem, co trzeba na pewno zrobić. Musimy mieć bardzo dużo many. Czyli no ten backpack też wchodzi w grę. Cokolwiek. Szukamy tak, szukamy pod manę. I nie wiem, czy ja nie chcę tego sprzedać teraz. Sekundkę. Szukamy, kurczę, pod manę. To to jest też mocne. Tę szóstkę. Tylko ja nie wiem, czy my mamy na tyle obrażeń, żeby... Tak naprawdę. To jest dobre pytanie. Jak, jak, jak to... Dobra, jest, jest pota na staminę, czyli to tak naprawdę czego bardzo potrzebujemy. Potrzebujemy poty na staminę, żeby on zawsze krytował, zawsze hitował. O, i regeneracja staminy, w sensie regeneracja też staminy też będziemy potrzebować. No dobra, no zobaczymy. Kurczę, mamy dwa życia, tutaj trafimy na kogoś, o, trafimy na chłopa, który nas rozwali. Będzie problem. Za dziewięćdziesiąt dwa, no krytnął, zrobił kryta, no ale... Okej, znowu kryt. Bo nie, nie zdążymy już. Będziemy mieć... O! Dobrze, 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 zdążyliśmy. Jest dobrze. Mm, mm, mm. Nie spodziewałem się, szczerze mówiąc, że nam się uda. Tutaj krytnąć, w sensie nawet nie krytnąć, tylko że zabić nam się uda.
Dobra, bardzo szukamy, ale to, no miecza nie tego. Ale szukamy, kurczę. Nie wiem, czy ja nie chcę tego daggera w ogóle. Żeby ta stamina zawsze była. Też w teorii, w teorii on hituje. Chyba, chyba bym odpuścił. Dobra, ale szukamy jakiejś poty. Nie ma żadnych pot. Niedobrze. Dobra, no grajmy. Liczmy na to, że... Okej. No to wolę to, bo on szybciej atakuje. Liczmy na to, że będzie, że będzie krytował nasz gigamieczor. No nie krytnął ani razu. Niestety. O! To jest ten drugi. To my potrzebujemy tego łuku. Tego. A to okej, dobra, bo to nie, to nawet tak nie działa. No to nieważne. Tego na staminę będziemy potrzebować. To. No to wziąć. Staminka. Tak wolę. Tak, tak. Tylko tak. Teraz tak. Mm, mm, mm. Jest. Kurczę, tylko nie wiem, czy to nie jest za późno właśnie. To już nie jest za późno. Żeby tak zagrać, to zarezerwować. No nic. Zobaczymy następną walkę. Jeżeli się uda, no to jest ok. Jeżeli się nie uda, no to lipa. Okej. Dobra. Dobra. Jeszcze żyjemy. <laughs> To ten build jest mocno średni, wam powiem. Mm, mm, mm. Teraz trzeba to jakoś włożyć. My nie za bardzo możemy. Dobra, jest możliwe. A? Takiego.
Tylko że to sprzedam. Przerzucę tak, tak. No nic. Niech się dzieje wola nieba. We will see. Okej. Dobra, hituj. Za pięćdziesiąt dwa. Mało. Ajajaj. No nic, kurczę, no nic. Następnym razem będzie dobrze. Greatsword będzie uderzał gigantycznie dużo. Ale jak na razie, kurczę, no. Brakło. Niestety brakło. No nic. Wydaje mi się, że kurczę, jak, le, jak bo to ten Greatsword jest mega fajny, tylko musi wam bardzo dobrze podejść start gry i raczej nie możecie przegrywać na starcie gry, żeby się rozpędzić i do któregoś momentu być na tyle silni, żeby y, po prostu niszczyć przeciwników. Jak na razie to wam życzę, y, bo za niedługo święta, więc wesołych świąt. Y, pamiętajcie, żeby się spotkać z rodziną, bo to są, to są ważne rzeczy, to jest głównie czas, w którym możecie na spokojnie spędzić czas z rodziną, także zróbcie to, proszę bardzo uprzejmie. A my się widzimy w kolejnych odcinkach BackPack Battles. Pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górze, jakiemuś komentarzu, jeżeli wam się podobało i co, i trzymajcie się. Do zobaczenia. Hej, hej.